Gdzie mój nóż?
Snajpi we mnie.
O kurde, faktycznie.
You know Spike is
<laughs>
Jo, cię nie mogę.
Ale jestem dobry czasami. Mogę mieć to.
No to masz!
Masz, masz. Nie wierzę w to.
135 na godzinę.
Dziwki, dragi, lasery. Oni się kompletnie tego nie spodziewali, chłopiec. To było najbardziej IQ zagranie na świecie. To ważniejsze rzeczy. Pierw chłopa zabić, a później... O ty śmieć mały. Gdzie on jest? Mi tu jakieś dekoracje przeszkadzają. No jakieś trawy pozawieszane na sufitach! Co tu za moda jest? Ja przez to nic nie widzę! To leci?
Ale jego już tam nie ma.
W krzaku siedzi 100%.
No, chyba ty.
Widzisz?
116.
No jest krzak!
Jaki krzak, jak to nie krzak?
On ma 50 biało już. No pewnie, że siedzi krzak, ty śmieciu mały! Jor.
Ja cię nie mogę.
Aha, to tamten nadjeżdża, myślałem, że ty. O, się wyjeżdżał na mnie.
O, broń szybko, defuj, defuj, defuj. Defuj.
E?
Halo, halo?
Kurde, nie mam nitra.
Dobrze, Arek.
Tak jest.
Tole, tole.
To nie ta bramka? Ja pierdzielę. Wychodzimy. Trzeci. Ale był też Tomek.
XD, jaki ping.
Co ty gadasz?
Motherfucker.
Hello, motherfucker.
Chłopaki, ratujcie mnie! Ja umieram!
O, zabiłem chłopa.
Wow!
Fortnite, chodź tu, bo mają przejebane.
Albo bardziej ja, jak mnie we dwóch napadną, a już jeden idzie po mnie. Ale te busy są takie głośne.
To tłumik trzeba było założyć na busa.
Co za debil!
Ty, podniosłeś nas! O kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kutas.
Co za debil! Zagram sobie FIFA, wejdę na FIFA, zrobię jakieś wyzwanie i wychodzę, bo nudy. No patrz!
A to są agresywne szmaty.
A właśnie, tata mnie ostatnio pytał, czy mam jakieś fajne gry na kompie. Ja zapomniałam, że mam 3 Tomb Raidery.
Uuuu! Bez nitra!
Dobra, chciałem mnie zbić, ale coś mu nie wyszło.
Nie będę pierwszy, nie będę pierwszy, ja to wiem.
Teraz będziesz pierwszy. Nice.
Uuuu! Porobiony! Jeden z drugim.
Oj.